Cześć, witajcie w moim finałowym podsumowaniu serialowym tygodnia, przynajmniej na ten sezon. Programie, w którym omawiam wszystkie seriale na podstawie komiksów, które widziałem w ostatnim tygodniu. Tym razem nie będzie to, co prawda, to co widziałem w ostatnim tygodniu, a skupię się na finałach aż czterech seriali, czyli Supergirl, Flasha, Arrow i Agentów Tarczy. Może być to trochę przydługie, na dole jak zawsze znajdziecie opisy, w których momentach możecie sobie przeskakiwać do omówień każdego z finałów i przy okazji poza finałem oczywiście powiem dwa słowa o całym sezonie. Wszystko jest jak, naj, jak, jak najbardziej spoilerowe, więc po raz kolejny przypominam, w opisach możecie sobie przeskakiwać do interesujących was części. Finał Supergirl był może nie rozczarowujący, ale na pewno nie był jakoś wyjątkowo ekscytujący. Wyraźnie było widać, że w odcinku poprzedzającym finał bardzo oszczędzano budżet, starano się wszystko robić bardzo umownie, bardzo oszczędnie, po to, żeby na końcu dać Supermana, wielki rozpierdziel miasta i tak dalej, i tak dalej. Tylko ostatecznie wyszło to trochę płasko. Nie wiem, nie miałem takich emocji jak na początku tego, yy, tego sezonu, kiedy po raz pierwszy pojawił się Superman, razem współpracowali. Tu miałem wrażenie, że on jest taki po prostu obowiązkowy. Ej, mo- możemy go jeszcze raz użyć, to użyjmy go w jakikolwiek sposób. Ilość dziur i nieścisłości, które się tutaj pojawiają, jest oczywiście przytłaczająca, ale od jakiegoś czasu postanowiłem C W już yy, aż tak tego nie wytykać, no bo wiecie, chociażby jak rozpylono ołów w atmosferze, który jest szkodliwy dla mieszkańców Daxamu, to dlaczego w odwecie oni nie rozpieprzyli im na przykład tego miasta najpierw, a dopiero potem odlecieli? W sensie ten ołów raczej w statkach, gdzie, które były odizolowane do lotów w kosmos, im nic nie robił. Czy na przykład dlaczego kiedy Superman został potraktowany tym specjalnym kryptonitem, widział tylko Karę jako uosobienie swoich strachów, czyli Zoda, hej, mamy obsadzonego Zoda, a nie wszystkich innych dookoła. I tak można wymieniać i wymieniać. Więc ostatecznie finał nie był wyjątkowo interesujący, a jeśli chodzi o sezon, to druga część tego sezonu była marna. W większości miała lepsze odcinki, ale generalnie od czystego, niezobowiązującego fanu, który wniósł początek tego sezonu, po tym kiedy pierwszego nawet nie skończyłem, im dalej, tym to bardziej się rozłaziło. Trzeci sezon pewnie sprawdzę, ale nie mam co do niego jakichś większych oczekiwań. Niewykluczone, że Supergirl będzie tym serialem, który w, przy kolejnym sezonie po prostu odstawię. Chyba że wprowadzą jakąś, jakieś dramatyczne zamieszanie, coś co bardzo zmieni status quo tego wszystkiego, bo nie chce mi się szczerze mówiąc oglądać już kolejnego sezonu, w którym Kara ma powiedzmy nowe perypetie miłosne, no bo tutaj musiała się rozstać z Monelem, na pewno wprowadzą jej jakiegoś faceta, e, oczywiście będzie musiała co tydzień radzić sobie z kolejnym kosmitą, którego tam zostanie on wykryty przez tą specjalną agencję.
Jakoś powtarzalność tego zaczyna mi się dawać we znaki i tak wytrzymałem już tyle sezonów z powtarzalnym Arrow i Flashem, że Supergirl jako kolejny tego typu serial nie do końca jest mi potrzebny. Także finał na pewno nie obiecał mi, nie wzmocnił mojej siły, jeśli chodzi o to, żeby no tak, to jest dobry, dobry pomysł, warto oglądać to dalej. Raczej, no skończyło się, sprawdźmy kawałek, co będzie dalej, ale bez większego entuzjazmu. Finał Flasha, chociaż dosyć przewidywalny, wzbudził trochę emocji i to się chwali. Ogólnie ten sezon uważam za nawet lepszy niż drugi sezon, pierwszy był zdecydowanie lepszy, ale tutaj chociaż wprowadzono trochę innowacyjności w porównaniu do ciągłego złoczyńcy tygodnia, który pojawiał się w drugim sezonie. Tutaj ci złoczyńcy tygodnia byli tylko w pierwszej połowie sezonu i w przeciwieństwie do Supergirl, gdzie uważam, że początek sezonu był lepszy, a koniec gorszy, tak z Flashem było odwrotnie. Pierwsza połowa sezonu, kiedy doktor Alchemy dawał kolejnym gościom mocy, była nudna i powtarzalna jak cholera, ale już druga część sezonu, która skupiła się na ratowaniu Iris, zmienianiu nieuniknionej przyszłości i tak dalej, była dużo, dużo bardziej interesująca. Co do podmianki, którą zrobił H R, yy, przewidziałem to, że byłem raczej pewien to, tego, że nie Iris zginęła, a ktoś się pod nią podszył. Nie obstawiałem H R-a, co prawda. Myślałem, że może być to ktoś inny, ale potem jak się nad tym zastanowiłem, to ma sens, bo Tom Gabino, Gavino, tak się nazywa aktor, który gra H R-a, czy wszystkie wersje Harrisonów, no właśnie w każdym sezonie musi grać coś innego, chociaż wszystko wskazuje na to, że w kolejnym będzie to znowu Harrison z Ziemi dwa, a nie jakaś jego kolejna wersja, chociaż kto wie, może wynajdą kolejnego, po to, żeby ten aktor ciągle mógł grać coś innego. Więc no, no, to, to, to miało sens pod względem konstrukcji całego scenariusza. Jeśli chodzi natomiast o starcie z Savitarem, podobał mi się, podobała mi się ta cała akcja z tym, że kiedy on, oni już uratowali Iris, to jakby Savitar nie mógł jej po raz kolejny zabić. To znaczy mógł, ale w ten sposób nie zachowałby swojego życia, ponieważ jego egzystencja zależy od tego konkretnego miejsca w czasie i w momencie, w którym ono zostało zmienione, dalsze zabicie Iris mogłoby mieć zupełnie inne konsekwencje. Nie zapewniłoby istnienia Savitarowi. Spowodowałoby, że Barry może miałby z tym problemy, może byłby smutny i tak dalej, ale, ale już ta, ten miraż, ten jego duplikat czasowy, jak oni to nazywają, nie powstałby na, w ten sposób i Savitar i tak w tym momencie został unicestwiony. To mi się bardzo podobało z rozwiązaniem jakby czasowym. Oczywiście mieliśmy ko- ko- końcową walkę, gdzie trzej speedsterzy walczyli z Savitarem i Barry, który nagle stwierdził, że wywibruje go z jego zbroi. Mógł to zrobić wcześniej, ale okej, w tym momencie po raz pierwszy na to wpadł. Nie było to w sumie najgorsze i o tyle co Gdyby ten sezon szedł torem początku, to pewnie już bym nie oglądał kolejnego czwartego sezonu Flasha, ale ponieważ końcówka była inna i te nie mieliśmy ciągłych starć z pojedynczymi złoczyńcami tygodnia, ale rozwiązywanie różnych problemów, dam szansę, chętnie zobaczę, co będzie dalej. Tym bardziej, że przywykłem już do tej ekipy ze wszystkich seriali C W, drużynę Flasha lubię najbardziej. Bardzo cieszy mnie to, że zakończono cały ten motyw z Killer Frost. W sensie nie ciągnął tego, że ona jest złoczyńcą i uciekła gdzieś, bo wiadomo było, że Caitlin musi kiedyś wrócić do Team Flash i oczywiście wróci. I zakończono to, pozbyto się tego całego jestem zła. Dano jej jakby czas, żeby odpocząć, teraz pójdzie, rozgryzie swoje problemy życiowe, a potem wróci i będzie pewnie razem z Wallim walczyła z przestępcami, no bo póki co Barry będzie nieobecny. No właśnie to zakończenie, w którym pozbyto się Barry'ego, wrzucono go w Speed Force, też uważam za interesujące, bo dzięki temu może będziemy mogli zobaczyć jakiś skok w czasie, jakiś mm, powiedzmy, co dzieje się pół roku, rok później od chwili, w której tu jesteśmy, a lubię takie zagrywki, bo czasem dają nam trochę świeże spojrzenie na wszystko. Zakładam, że Wally nie będzie już Kid Flashem, a Flashem w tym czasie, tak jak e, oczywiście było to w komiksach, kiedy, kiedy Barry właśnie zniknął. Nie, właśnie nie dziwię się, jak się okaże, że w ciągu tego roku Killer Frost wróciła i mu pomaga, czy coś takiego. Po, lubię taki, takie zagrywki, tak długo jak nie wyciągnął go natychmiast z tego wszystkiego. Yy, mam, mam nadzieję, że, że dostaniemy interesujący początek kolejnego sezonu. Także finał Flasha może nie zwalał z nóg, nie był jak wszystkim, o czym marzyłem, nie spowodował, że uznałem to za znowu najlepszy serial, jaki kiedykolwiek widziałem, czy coś takiego, ale był na tyle satysfakcjonujący i na tyle obiecujący, jeśli chodzi o kolejne sezony, że Flasha będę z przyjemnością dalej śledził. Finał Arrow. Wow! Kto by się spodziewał po średnim sezonie, ale i tak dużo lepszym niż te po, po prostu popłuczyny, które dostawaliśmy w trzecim i czwartym sezonie, że będą w stanie stworzyć taki finał. Końcówka poprzedniego sezonu, tutaj przypomnę wam, spowodowała, że na Reddicie, gdzie był e, fani, zmienili nazwę fanpage'a z Arrow na Daredevil, bo tak byli zadowoleni z powodu tego, jak skończył się poprzedni sezon. To było coś po prostu tak strasznego, że nie dało się tego oglądać. Naprawdę chyba siłą przyzwyczajenia w ogóle wróciłem do Arrow w tym sezonie i stwierdziłem, że już tyle to oglądam, że a nuż wiecie, to jest takie marne, że pewnie kolejny sezon będzie ostatnim, więc hej, przynajmniej zobaczę całość. Czy sezon był jakiś wyjątkowo dobry? Nie, nie był jakoś szczególnie dobry. Miał całą masę dłużyzn, głupotek i niepotrzebnych rzeczy. Cały czas wahał się z tonem, kim ma być Oliver, co, co ma się z nim dziać. Miałem już dosyć tego ciągłego jestem mordercą, nie jestem mordercą, zostawcie mnie w spokoju, chcę działać sam. Bardzo, bardzo powtarzalne. Nowa załoga Olivera nie przypadła mi szczególnie do gustu.
Nowa Black Canary nie miała miejsca zaistnieć, pokazać, że jest prawdziwym badassem, chociaż widzę w niej potencjał, ale nigdy nie zrealizowany. E, mister Terrific stał się tak bardzo upierdliwy, jak tylko możliwe. Jego teksty na początku, chociaż były w miarę samoświadome i jakoś mnie mogły bawić, to w końcu stały się tak bardzo męczące, że gościa miało się kompletnie dosyć. E, Wild Dog, ten motyw z jego córką coś wniósł, ale ostatecznie miałem, mam wrażenie, że gość jest zbyt sztuczny. Może to jest wina gry aktorskiej gościa, który jest troszeczkę zbyt drewniany, więc pomysł z nową ekipą nie zadziałał. W miarę interesował mnie Ragman ze względu na to, że miał właśnie jakieś dodatkowe moce, ale go się pozbyli, więc no, kolejna strata. Oczywiście ciągłe pseudo-romans z Felicity, który powinni jednoznacznie urwać, bo chyba po poprzednich sezonach nikt, kto oglądał Arrow, już nie był fanem pomysłu, żeby Oliver i Felicity byli dalej ze sobą. No, jednym słowem, bardzo nierówny, bardzo nie... taki niekonsekwentny ten sezon z kilkoma dosłownie dobrymi odcinkami, no ale oczywiście miał trochę lepsze flashbacki. Flashbacki w dwóch poprzednich sezonach wydawały się kompletnie zbędne. Tutaj Dolph Lundgren oczywiście wszystko upiększał, więc dzięki temu zawsze oglądało się to dużo przyjemniej. Jednocześnie yy, cieszę się też, że to jest koniec. Wiemy już dokładnie, co on robił przez te pięć lat, więc Oliver wrócił do domu. Nie, be- nie będziemy mieli flashbacków w następnym sezonie, z tego co słyszałem, bardzo dobrze. Już one są niepotrzebne i tak jak mówię, w wielu, wielu odcinkach, nawet w tym sezonie, kiedy były lepsze, odnosiłem wrażenie, że są tylko po to, żeby... No bo muszą być, bo, bo jest obowiązek, że muszą być, więc, więc pokażmy flashbacki. Także jeśli chodzi o sezon, no nie jestem pod wrażeniem i prawdopodobnie darowałbym sobie oglądanie następnego sezonu. Gdyby nie ten finał. Fina- w finale z jakiegoś powodu stwierdzono, wyciągnijmy po prostu wszystkie armaty, które mamy, rzućmy wszystko, co się da. Wrócił oczywiście Slade Wilson i mówiłem w poprzednim, na, jeszcze w drugiej części tego sezonu, kiedy zapowiadali, że Manu Bennett powróci jako Deathstroke, że tylko na to czekam, bo mam nadzieję, że to poprawi jakość tego serialu i się nie pomyliłem. Manu Bennett jako Deathstroke był świetny. W ogóle on pisał o tym, że fani domagali się serialu o Deathstroke'u od C W. Jeżeli Manu Bennett chce grać główną rolę w serialu o Deathstroke'u, to C W jest głupie, jeżeli tego nie robi. Ja myślałem, że jedyny powód, dla którego oni nie wykorzystują tej postaci, to właśnie to, że Manu Bennett nie jest tym tak bardzo zainteresowany. Jeśli on chce mieć serial o Deathstroke'u, to przecież to by się oglądało sto razy lepiej niż takiego Arrow, czy Supergirl, czy, czy gówniane Legends of Tomorrow. Jeżeli jest okazja, proszę zróbcie serial o Deathstroke'u z Manu Bennettem w roli głównej. Będę śledził wszystkie odcinki, jak tylko się da. I oczywiście wypadł w tym odcinku bardzo dobrze. Powrót Boomeranga został... W ogóle nie spodziewałem się, że Boomerang w to wejdzie. Gdzieś na jakichś zdjęciach go potem zobaczyłem. I oczywiście, hej, Boomerang zdradził, kto by się spodziewał, ale było to wpisane w jego postać. Odegrał tą drugorzędną rolę, którą, którą powinien odegrać.
Motyw oczywiście z nim i Malcolmem Merlinem jest zrobiony na tej zasadzie, że Barrowman, który gra Merlina, powiedział, że już się rozstaje z Arrowversem, że nie będzie już grał w żadnych tutaj odcinkach. Czy to jest gadanie, czy nie, ciężko powiedzieć. Na, na, założę, że póki co jest, że, że Barrowman faktycznie chce zrezygnować z grania w Arrowverse. Tylko celowo, wiecie, kontrakty się zmieniają, zdania, nastroje aktorów, wszystko się zmienia, więc specjalnie zrobili nam tutaj takiego... E, takie, takie otwarte, powiedzmy, zakończenie, e, coś takiego, żebyśmy nie do końca wiedzieli, no niby Merlin stał na minie, e, prawda, podszedł do niego kapitan Boomerang i oni usłyszeli wybuch, ale celowo nie pokazali, kiedy on się rzuca na niego, bo póki co z naszego punktu widzenia zarówno kapitan Boomerang, jak i Malcolm Merlin nie żyją. Ale dzięki temu, że zrobili to w ten sposób, za sezon dwa, jak Josh Barrowman stwierdzi, że no, może jednak zagram znowu Merlina, będzie magiczne wyjaśnienie, jak to wrzucił jakiegoś z tych innych popychadeł e, Boomeranga na tą minę i, i to on wyleciał, wiesz, z- zasłonili się nim, a potem na przykład on leżał w śpiączce, czy kapitan Boomerang e, leżał w śpiączce, czy cokolwiek. To da się na, na tym etapie wyjaśnić i specjalnie zrobili to dokładnie w ten sposób, żeby nie było pewności, no na tą chwilę zakładamy, że nie żyje i na potrzeby serialu wszyscy będą widzieli Malcolma jako martwego, ale wiecie, zawsze jest ta furtka, w razie czego można go przywrócić. Jednym słowem, Kapitan Boomerang i Malcolm Merlin są takim kotem Schrödingera w e, serialu Arrow, czyli y, nastąpił wybuch, ale dopóki nie zajrzymy tam i nie zobaczymy, co się stało, są jednocześnie żywi i martwi, no bo jakbyśmy zobaczyli ciała, to będą martwi, ale jak nie, to są żywi, więc no tak jak działa kot Schrödingera. I to jest y, bardzo standardowe zagranie w, wśród scenarzystów serialu, żeby w ten sposób zostawić sobie tą właśnie małą furtkę. Pozostałe akcje uważam też zostały nieźle wykonane. Black Canary kontra Black Siren. Krótkie, ale wyjątkowo satysfakcjonujące starcie. Nyssa kontra Talia i oczywiście wejście Deathstroke'a w to wszystko. Jeden zarzut, jaki mam co do tego o, finału, to jest to, że wszystko rozgrywa się o to, że no Oliver nie zabija, Oliver nigdy nie zabije, wiecie, nigdy Chase'a nie zabije, nie zrobi tego, nie zniży się do jego poziomu, choćby nie wiadomo co. Kiedy jednocześnie Nyssa i Deathstroke mordują ludzi na lewo i prawo, będąc z nim w sojuszu, Merlin pewnie też, ale to nie problem, bo to nie Oliver, on przymyka na to oko. Moi koledzy mogą mordować, byle ja bym nie mordował. To mi się bardzo nie podobało w związku z tym, że wszystko właśnie idzie w tą stronę, o, o tą duszę Olivera, a jednocześnie a, te, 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 te przydupasy z ligi, oni mogą ginąć, ale nie Chase, bo on nie wiem co.
Więc to uważam za dosyć sporą wadę w pisaniu całej tej historii. I oczywiście mamy to piękne zakończenie, kiedy Chase ginie i jednocześnie eksploduje. A w ogóle podał mi się motyw z Oliverem, który strzelił mu w nogę, obniżając łuk. Fajnie zagrane. Ale ogólnie mamy to zakończenie, eksploduje cała wyspa. No ja domyślam się, że Slade Wilson, który po prostu mieszkał tutaj długi czas, był jeszcze dłużej niż Oliver wcześniej na Lian Liu, zna, nie wiem, jakiś bunkier, który gdzieś tam jest, jakiś schron i pewnie tam zabrał całą ekipę, dzięki czemu oni przeżyli, więc no tak stawiam. Oczywiście wiadomo, że przeżyli, ale jak mam stawiać w jaki sposób, to stawiam, że Slade to jakoś rozwinął i myślę, że dadzą go na początku następnego sezonu i kto wie, może wreszcie dostanie swój serial, na co bardzo bym liczył i z przyjemnością bym to obejrzał. Jednym słowem, Arrow, które byłbym bliski porzucenia po tym se- sezonie, po tak dobrym finale, no muszę im dać jeszcze szansę, bo uważam, że finał ze wszystkich finałów, od razu tu teraz powiem, dwóch poprzednich seriali, czyli Flasha, Supergirl i trzeciego Agents of S H I E L D, uważam, że Arrow miał najmocniejszy finał ze wszystkich. Sezon absolutnie nie, ale finał, no tutaj absolutnie im wyszedł i jeżeli potrafiliby od tego momentu, bo wiem, że on bardzo dobre recenzje zebrał i wiele osób właśnie tak jak ja odzyskało jakąkolwiek wiarę w Arrow, jeżeli potrafiliby wykorzystać momentum od tego miejsca, to myślę, że kolejny sezon nieprzerywany flashbackami, flashbackami może wyjść naprawdę sensownie. Finał Agents of S H I E L D był niestety trochę rozczarowujący. Wynika to głównie z tego, że po, w poprzednim odcinku mocno zniszczono już postać Ady. Posta- miałem nadzieję, że jakoś ją odbudują, ale zrobiono z niej wściekłą, zazdrosną dziewczynkę w poprzednim sezonie, zamiast próbować wejść w to głębiej, spróbować rozwinąć jej charakter, zobaczyć, że ona faktycznie uczy się czegoś. Można było z tego coś ciekawego poprowadzić, ale nie, postanowiono zrobić z niej wściekłą dziewczynkę, która chce wszystkich pozabijać, przez to w finale ona była kompletnie blada. Nie miała kompletnie, była, nie miała żadnej głębi, była po prostu chodzącą, wrzeszczącą dziewczynką, którą wiadomo w tym wypadku, że trzeba się szybciutko, bez większych problemów pozbyć. Nie dało się tutaj zrobić jakiejś gry, wiecie, inteligentnej, jakoś tutaj y, jakiejś może ciekawej rozmowy na końcu ze złoczyńcą, który sam to jakoś widzi. Z nią już na tym etapie nie dało się rozmawiać, przez co cały ten plan z podmianą Ghost Ridera i tym, żeby Coulson na chwilę wziął do siebie Ghost Ridera, wyszedł jakoś tam. No wiadomo, wszystkie sceny z Ghost Riderem były bardzo ładnie zrobione, widać, że zostawili budżet na ten odcinek. I to jak on razem z Daisy rozwalali e, te roboty, no nie, mój, w ogóle tu muszę powiedzieć, że mój najbardziej znienawidzony rosyjski super złoczyńca przeżył i to mnie bardzo smuci. Liczyłem na to, liczyłem na to, że się go pozbędą, a tak pewnie będzie jeszcze wracał, bo jego super głowa jest gdzieś indziej i teraz będzie tworzył kolejne roboty. O Boże, proszę nie. Zapomnijmy o tym. Niech w następnym sezonie, powiedzmy, pierwszy odcinek się od tego zacznie i go załatwi, bo jest tak niepotrzebną postacią. No ale pomijając go. Sceny z Ghost Riderem były jak najbardziej ładne, oglądało się to fajnie, jak Coulson Ghost Rider walczył z Adą i tam teleportowali się, jak na budżet serialowy to też wyglądało niczego sobie, ale tak jak mówię, ostatecznie przez to, że że w poprzednim odcinku Ada straciła jakąkolwiek głębię, no tak tutaj po prostu czekałem, aż ją rozwalą, bez, bez żadnego napięcia. I także może nie, nie sam finał był jakoś wyjątkowo zły, co po prostu zostało, wprowadzenie do niego zniszczyło, wydaje mi się, cały, cały dramatyzm te, tego zakończenia. Plus ewidentnie widać, że nie byli pewni do samego końca, czy dostaną przedłużenie, no bo jakby to przedłużenie na kolejny sezon pojawiło się w ostatniej chwili. Więc yy, mamy taki jakby domknięty, domknięte zakończenie, kiedy pokonują Adę i tutaj wydaje mi się byłoby, je, myślę, że nawet nagrali pewnie dwa zakończenia, jedno z opcją nie dostajemy i tutaj jakieś pewnie potem ładny epilog dla wszystkich, a drugie opcją jednak dostajemy i mamy tą całą scenę w barze, kiedy są nagle zamrożeni i pojawiają się na orbicie w tej scenie po napisach, czy gdziekolwiek, jakiejś stacji kosmicznej. I tu jest moja właśnie jedna rzecz, jeśli chodzi o agentów. Podobało mi się to. To, że zostali wysłani w kosmos, naprawdę mi się podobało, bo to może bardzo zmienić scenerię. Jeżeli Joss Whedon ma cokolwiek jeszcze wspólnego z agentami, to hej, Firefly, tak, jeden z najlepszych, zbyt szybko anulowanych seriali w historii. Także jeżeli następny sezon ma być reklamowany pod hasłem tego, że wszyscy są w kosmosie, zajmujemy się, zajmujmy się obcymi, innymi planetami, albo wiecie, Star Trek, stacja kosmiczna, Deep Space Nine i tak dalej. Jeżeli kompletnie odetną się od Ziemi w tym momencie i dostanę zapowiedź tego, że to jest kompletnie coś innego teraz, stoimy na stacji kosmicznej, wszystko będzie się działo w tym miejscu, ja to kupuję i sprawdzę to chętnie. Zmiana, to będzie ta, tak duża zmiana statusu quo tego serialu, że mnie autentycznie to zainteresuje i w tym momencie daję szansę serialowi. Natomiast jeżeli okaże się, że to jest coś w rodzaju Gemmy, która utknęła na obcej planecie, dwa odcinki i wracamy do domu, no to na tym etapie już sobie daruję ten serial. Nie chce mi się oglądać ich znowu walk na ulicy i nie wiem, Hydra powraca po raz dziesiąty, czy coś takiego. Dosyć tego, po prostu muszą naprawdę zamieszać w tej całej scenerii, jeżeli chcą dalej utrzymać napięcie tego, tego serialu. Więc po raz kolejny podkreślam, finał był ładny, to chyba najlepsze, co mogę powiedzieć, ale niewystarczająco zahaczył mnie, żeby choćby nie wiem co, muszę zobaczyć kolejny sezon, ale jednocześnie ta scena po napisach dała mi nadzieję, że następny sezon będzie tak bardzo inny, w tak bardzo innej konwencji zrobionej, że będzie się miało wrażenie może, że to jest praktycznie inny serial, że da, dam mu szansę, tylko z znanymi bohaterami, że dam mu szansę. Natomiast jeżeli, tak jak mówię, jeżeli to jest tylko taka zasłona dymna, no to, to ja podziękuję. Także jeśli chodzi o agentów, to chyba wszystko. Były oczywiście te drobne elementy z Makiem, który musi pożegnać się z córką, co było całkiem niezłe, z doktorem Radcliffe'em, który siada i w pewnym momencie znika. Mówię, ten, ten finał był ładny, miał całkiem ładne domknięcia wątków, aczkolwiek główny złoczyńca przez to, jak został poprowadzony, był kompletnie niesatysfakcjonujący i po prostu czekało się na jego odstrzelenie odhaczone do domu.
To całe moje podsumowanie serialowe, ostatnie w tym sezonie. Piszcie, jak wam podobały się te seriale, czy czekacie na kolejne sezony, którego z nich, a może na wszystkie. Dajcie mi znać w komentarzach, chętnie zobaczę, jakie są właśnie wasze opinie, bo ja, tak jak mówię, na Supergirl jestem niekoniecznie nastawiony, Flasha chętnie zobaczę, Arrow po finale też, a w Agentach zależy, czym będzie on reklamowany. Dajcie mi znać, jak to wygląda u was. No i do następnego razu. Cześć!